Mordkę puść.
Siedzieli w domu.
No dobra, puść Goldena.
Puści?
Tak.
Jest pan pewien? Znaczy jesteś pewien.
I idziesz.
Naprawdę?
No idź.
No dobra. Ja nic, ale on się położy zaraz.
Dobrze. Idziesz, idziesz, idziesz. Dobra, i Nerę możesz puścić. Zapnij na chwilę Podhalana na smycz. Maxa puść. Idziesz, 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 idziesz. No dzisiaj lepiej, prawda?
Zdecydowanie, poza pierwszym incydentem nie dała się ani prowokować, ani nie zaczepiała.
Go?
I jak ci się podoba twój Golden?
Bardzo.
No widzisz?
No super.
A bałaś się?
No bałam się, no ale on, nie wiem, czy on jest bardziej zmęczony, czy po prostu, ale, ale widzę, że nawet nie reagował na psa.
O co chodzi? Czyż nie rzucaj się.
Ja jeszcze nie do końca mu wierzę.
Aż. To z czasem przyjdzie.
No, taka już jestem.
Z czasem przyjdzie.
Ale chciałabym bardzo, żeby biegał.
To jest Kobi, nasz przyjaciel. Słuchaj, opowiedz trochę, jak się Kobi zmienia pod wpływem, wiesz, zajęć, socjalizacji, co się, co działo się, co robiliście, a co jest teraz?
Mhm. O, Kobi się diametralnie zmienia i to nie tylko on, ale też jego właściciele. Kobi był psem e, unikającym, raczej agresywnym w stosunku do większości psów.
Mhm.
E, to nam się tak eskalowało przez długi, długi czas. E, e, został pogryziony przez dużego psa i od tego momentu nie lubił już psów dużych, stopniowo średnich, a potem już żadnych. E, my nie wiedząc, co z tym zrobić, e, unikaliśmy, przechodziliśmy na drugą stronę ulicy i kończyło się na tym, że w sumie spacer był dla nas mordęgą, no bo trzeba było w centrum miasta unikać wszystkiego. Od kiedy tutaj chodzimy, my mamy więcej pewności siebie, wiemy, że potrafi się zachować jak człowiek, czyli jak porządny pies. Jest spokojniejszy, nie reaguje tak nerwowo na wszystko, nie daje się prowokować, a przede wszystkim sam nie prowokuje. Oczywiście trzy wizyty to jeszcze dopiero początek wszystkiego, ale my się mniej boimy i on dzisiaj przyszedł z ogonem podniesionym.
Mhm.
Różnica jest ogromna, ogromna.
Mhm. Czyli zrozumiał jakby zasady, jakie obowiązują w komunikacji z innymi psami i jest mu z tym dobrze.
I nie boi się ich. Tak, myślę, że się ich nie boi.
Dokładnie.
Był spuszczony bardzo szybko dzisiaj i ani razu nie dał się sprowokować i nie sprowokował. Ani razu nie pokazał zębów, więc jesteśmy pod wrażeniem.
Super. Super. No i też braliście udział w tych treningach emocjonalnego opanowania, nie?
Bez nich to chyba byśmy się bali strasznie. Zresztą pierwsze podejście było trudne i rzeczywiście trening emocjonalnego opanowania to jest to, co nam pomogło uwierzyć, że ten piesek sobie poradzi i że my sobie poradzimy. I polecam wszystkim, którzy mają problemy z pieskami, nawet takimi podobnymi.
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.